Since the day some time ago, there's something trying to tell you. I keep on struggling when I should have found, I should have let it go. Oh, from beyond, from far and wide, but voices keep on coming to my mind. It's hard to listen, being described. I need a whisper, but I'm gonna say. Now, look into my eyes, see how feelings in your eyes. Look into my eyes, see the years of living life. Look into my eyes.
Koz All Music powróciło po trzech latach.
Dokładnie, powróciło po trzech latach, bardzo z tego się cieszymy. Między innymi zasługa naszego nowego dyrektora Piotra Gabrysza, któremu bardzo spodobał się pomysł, by festiwal powrócił, by ponownie do Kędzierzyna-Koźla przyjeżdżały najlepsze młode zespoły, młode amatorskie zespoły z całej Polski. Ale oczywiście dodam, że te zespoły są amatorskie tylko z nazwy, ponieważ no, z, z amatorstwem nie mają nic wspólnego.
Jak było w tym roku?
W tym roku zgłosiły się do nas siedemdziesiąt trzy zespoły. Przyznam, że były to głównie zespoły z Opolszczyzny, ale pojawiły się również zespoły z województwa lubuskiego. Co jest ważne, w tym festiwalu nie promujemy jakiegoś jednego określonego gatunku, na przykład rocka. Jak sama nazwa wskazuje, to all music, czyli wszystkie gatunki muzyczne są w tym festiwalu mile widziane. Oczywiście w tym roku troszeczkę zmieniliśmy formę, ponieważ pierwszy raz zgłoszenia były wyłącznie elektroniczne. Zespoły logowały się na naszej stronie internetowej za pomocą internetowego formularza i w ten sposób wysyłały zgłoszenia.
Kto wygrał?
Wygrał zespół Pawlowski, zespół pochodzący spod Opola, a konkretnie z Polskiej Nowej Wsi. W jury tegorocznego festiwalu był Bartas Szymoniak, który o, o konkursach muzycznych wie praktycznie wszystko, ponieważ jest finalistą pierwszej edycji Idola, a było to wiele, wiele lat temu. No, sam Bartas, sam przewodniczący jury był urzeczony zarówno festiwalem, jak i zwycięzcą zespołem Pawlowski.
Under my stolen life, I used to hide, don't show it out. The time has come to cut its line. The one that caught my eye. Shout! Look into my eyes, see the Feeling still alive. Look into my eyes. Now it's time to roll the dice. Look into my eyes.
Poznajmy laureatów Koz All Music.
Nazywam się Grzegorz Potocki i gram na basie.
Paweł Pawlowski-Melski, gram na gitarze.
Ela Kornas.
Damian Wojda, gitara. Mateusz Melski, klawisze.
Kriszu bębny i kajon.
Istniejecie dopiero rok, a już taki sukces.
Udało się, jesteśmy bardzo szczęśliwi. Myślimy, że zaowocowały nasze wspólne próby w salkach, gdzie się zamykaliśmy i po prostu ćwiczyliśmy, ćwiczyliśmy, jeszcze raz ćwiczyliśmy. No i sukces, udało się.
Skąd jesteście?
Ja jestem z Nysy.
Jesteśmy ogólnie z Opola, ale Damian na przykład jest z Wrocławia, dojeżdża, ale ćwiczymy w Opolu. Zespół ma siedzibę w Opolu, można powiedzieć.
Tak, tak, każdy z innej miejscowości, ale praktycznie spotykamy się w Opolu w jednej salce.
Chcesz handlować tym, co masz. Niebezpieczna to jest gra. Modlisz się, by został ślad po tym, co zostało z nas.
Chętnie się dowiem coś o waszych muzycznych drogach do tego zespołu.
Ja zostałem zwerbowany praktycznie przez e, Pawła i Chrisa.
A wcześniej co robiłeś?
Wcześniej grałem w punkrockowym projekcie w Nysie z, ze znajomymi, ale zrezygnowałem z tego projektu po prostu i przeniosłem się na bardziej ambitną muzykę.
Ja założyłem ten projekt w dwa tysiące czternastym roku. Mówię projekt, bo to nie był zespół na początku. Po prostu upubliczniłem dwie piosenki, które skomponowałem, nagrałem w domu, w pokoju. I okazało się, że odezwał się do mnie kolega ze szkolnych lat, ze szkoły muzycznej, Damian, gitarzysta. I razem zaczęliśmy grać w trio jeszcze z moim bratem Mateuszem, który na klawiszach grał, i zaczęliśmy robić własne aranżacje, wymyślać nowe piosenki. No i po roku udało nam się z, zgromadzić, zrobić sześcioosobowy zespół, zebrać sześcioosobowy zespół. Także
A wcześniej twoja muzyczna droga?
moja muzyczna droga, ogólnie skończyłem szkołę muzyczną i w, w zasadzie, jeśli chodzi o muzykę rozrywkową, to uczyłem się tego sam, ponieważ klasyczna szkoła muzyczna, ja grałem na gitarze klasycznej, nie daje jakby takiego przygotowania do muzyki, do grania muzyki rozrywkowej. Ale oczywiście jak najbardziej daje e, wspaniałe muzyczne wykształcenie.
E, Ja dołączyłam do zespołu, nie wiem dokładnie, jakiś chyba rok temu. Poznaliśmy się z, z Pawłem w chórze uniwersyteckim. E, No i tak jakoś szło.
A wcześniej co robiłaś? Muzycznie.
E, Muzycznie w sumie niewiele, nie mam wykształcenia muzycznego, nie uczęszczałam do, do szkoły muzycznej, więc można powiedzieć, że jestem totalnym amatorem.
A twoja muzyczna droga?
Tak, ja dołączyłem do zespołu, no, można powiedzieć, na samym początku, ponieważ znamy się z Pawłem właśnie z jednej szkoły muzycznej, z Opola. I tak naprawdę najpierw jakby, jakby działaliśmy samodzielnie w różnych miejscowościach, potem Paweł po prostu upublicznił swoje dwa, dwa utwory w sieci. Usłyszałem to, zobaczyłem w tym potencjał, że faktycznie jest naprawdę, byłem, byłem w wielkim szoku tak naprawdę wokalu Pawła. Ponieważ Paweł generalnie kończył szkołę na gitarze, natomiast jak usłyszałem jego wokal, naprawdę się pozytywnie zaskoczyłem i doszedłem do wniosku, że warto byłoby się odezwać i coś wspólnie zrobić. I tak najpierw od dwójki przez trójkę i tak pan teraz widzi, mamy sześciosobowy cały skład, działamy prężnie i wydaje mi się, że ta muzyka naprawdę ma potencjał, bo naprawdę jest taka, każdy utwór jest inny, ma...
Jurorzy też to stwierdzili.
Dokładnie i wydaje mi się, że właśnie to chyba zwyciężyło na festiwalu. A moja muzyczna droga, można powiedzieć, że zaczęło się niewinnie od y, grania przy ognisku. Później to się zrodziło w szkołę muzyczną tak naprawdę y, coraz poważniej. I tak naprawdę różne rejony, blues, jazz, chodziłem na jam session różne w Wrocławiu, w Opolu, aż potem zacząłem grać w różnych projektach i właśnie między innymi w tym. Dziękuję bardzo.
Ja jestem w projekcie od początku, jestem bratem wokalisty.
Po znajomości zatem.
Eee, tak, po znajomości załapałem do zespołu. Eee, moja muzyczna droga wygląda w ten sposób, iż również, tak jak brat, skończyłem szkołę muzyczną pierwszego stopnia na fortepianie, drugiego stopnia już na organach. Eee, I dalej studiuję muzykę, ale teoretycznie, to znaczy muzykologię.
E, trafiłem do bandu poprzez poprzedniego basistę Bartka Miruckiego. E, nie wiem, kiedy to się stało, natomiast dobrze pamiętam moment, kiedy mailem dostałem linkę od Bartka, link do, do numeru Pawła, który wrzucił na YouTube. Jeszcze się dobrze numer nie skończył, trwa cztery minuty, ja już wiedziałem, że to jest to. Lampka się zapaliła w głowie i mówię albo teraz, albo nigdy. No oczywiście zrezygnowałem przy okazji też z dwóch innych rzeczy, żeby czasowo móc tutaj jakby maksymalnie się zaangażować.
Kto pisze teksty, kto komponuje muzykę?
Znaczy, ja komponuję muzykę, a teksty piszę razem z moim kolegą Adamem Makowieckim i teksty piszemy w języku angielskim oraz po polsku.
I już niedługo wasza pierwsza płyta.
Tak, dziesiątego czerwca w klubie Filharmonii Opolskiej o godzinie dziewiętnastej zaprezentujemy koncert promujący naszą debiutancką płytę. Zapraszamy serdecznie.
W nagrodę zespół ten występuje jako support przed artystą dzisiejszego wieczoru na Dniach Miasta.
Oczywiście, ale ja tylko dodam, że to była dodatkowa nagroda, ponieważ główną nagrodą była nagroda pieniężna w wysokości sześciu tysięcy złotych i występ podczas Dni Kędzierzyna-Koźla właśnie przed naszą główną gwiazdą, przed Dawidem Podsiadło. Ja tylko przypomnę, że akurat taki szczęśliwy zbieg okoliczności, zespół Pawlowski dziesiątego czerwca wydaje swoją debiutancką płytę i nie mógł sobie, naprawdę nie mógł sobie wymarzyć lepszej promocji.
Time to take a breath. She's like Rolling Stone, and the way she's moving on, it's frustrating me. Unfortunately, you told me I'll be there, but I never see you there. You know that she could wax on me, I could only face a piece of me. I can't just look for when she stands on my shoulders. We drink wine to stop thunder. My darling, it's so over.
To z tymi pieniążkami, które się udało wygrać, sześć tysięcy. Miało być na okładkę do płyty, tak pamiętam, ustaliliśmy.
Mhm. Tak. I zostało wszystko sfinansowane dokładnie tak jak powiedziałem miesiąc temu. Płyta już jest w zasadzie gotowa, jest wytłoczona, aczkolwiek jeszcze brakuje opakowania, które będzie już w przyszłym tygodniu, więc, więc zapraszamy na premierę. Tak, bardzo serdecznie.
A ta płytka gdzieś będzie dostępna w internecie, podejrzewam, można was gdzieś szukać na stronach internetowych, na Facebooku.
Oczywiście na Facebooku Paw przez V, Love jak miłość, Sky jak niebo, wpisać sobie i tam na pewno wszystkie informacje będą.
Dzięki, życzymy wszystkiego dobrego chyba.
Życzymy wszystkiego dobrego oczywiście. No i na T V M info kropka P L wywiad z wami, wspomnienie Koz All Music, a także część waszego dzisiejszego, dzisiejszego koncertu. Możecie z tego skorzystać.
Dziękujemy bardzo, naprawdę się cieszymy.
Dziękujemy.
Bardzo nam miło.
Drink wine to stop thunder. My darling, it's so over. I can't stop looking for her. She's so good on my shoulders. We drink wine to get warm and my